Mam naprawdę piękną wiadomość na zakończenie tej godziny. Pierwsze w tym roku w naszym województwie trojaczki opuściły szpital Zdroje po 7 tygodniach hospitalizacji. Cała trójka w świetnej formie, rodzice szczęśliwi, a pielęgniarki pewnie w końcu mogą trochę odpocząć. Życzymy dużo zdrowia, więcej informacji przeczytacie na stronie twojeradio.fm. Zdrowia i wytrwałości oczywiście. A my zbliżamy się do 15, będą najważniejsze wiadomości.
Autopromocja.
To jest Twoje radio.
Twoje radio. Twoje radio. Tylko przeboje.
Monopol na twoje radio to ja mam, bo jest moje.
Słucham was od rana do wieczora i nigdy mi się chyba nie znudzicie.
Każdy dzień jest miły. Czy to jest taki, czy taki, człowiek wstaje, każdy dzień jest miły.
Bardzo miło się was słucha, także jesteście najwspanialszym radiem.
Jesteście u mnie codziennie, od rana do wieczora.
Wszystkim bym wam dał podwyżki, bo jesteście super prezenterzy, fajnie prowadzicie wiadomości, muzykę fajną puszczacie.
To jest Twoje radio.
Twoje radio. Twoje radio. Tylko przeboje. Autopromocja. Reklama.
Przeżyj to sam. Przeżyj to z nami. W Międzyzdrojach czekają na Was koncerty zespołów Sztywny Pal Azji i Lombard, piknik biało-czerwonej, pokazy multimedialne i bieg po kulturę. Świętujemy z biało-czerwoną nad Bałtykiem, a 3 maja bijemy rekord Polski w kategorii największe godło narodowe rozłożone na plaży. Nie zwlekaj, dołącz do nas i zapisz się w historii.
Zapraszam serdecznie, burmistrz Międzyzdrojów Mateusz Bobek.
Marzysz o minimalizmie?
Poznaj okna Linear od Framex. Proste linie, nowoczesne ramy i idealne rozwiązanie do dużych przeszkleń. Trwałość, doskonała izolacja i styl, który odmieni Twoje wnętrza.
Framex. Dla tych, którzy cenią prostotę i elegancję. Wejdź na framex.pl i odkryj piękno minimalizmu.
Potrzebujesz pomocy prawnej, a nie stać cię na odpłatne porady prawne? Masz problem, z którym nie umiesz sobie poradzić? Skorzystaj z porad w punktach nieodpłatnej pomocy prawnej oraz nieodpłatnego poradnictwa obywatelskiego na terenie powiatu stargardzkiego. Zapraszamy do punktów w Stargardzie, Dolicach, Dobrzanach, Suchaniu, Chociwlu, Starej Dąbrowie, Kobylance, Ińsku i Marianowie. Zadzwoń do starostwa i zarejestruj się pod numerem 91 480 49 23. Zadanie publiczne jest finansowane ze środków otrzymanych od powiatu stargardzkiego, realizowane we współpracy z Zaborskim Towarzystwem Naukowym.
Co się daje na komunię? Modne prezenty z Neonet. Za każde wydane 500 zł dostajesz bon o wartości 55 zł. Klocki Lego Bolid McLaren. Prawie 700 elementów za 282 zł 90 groszy. Najniższa cena z ostatnich 30 dni przed obniżką 322 zł 90 groszy. Odwiedź neonet.pl.
Zakupy robię w Lidlu. Już teraz. Grill gazowy trójpalnikowy o mocy 9 kW. Mega okazja. Aż 300 zł taniej. Jedynie 399 zł. Najniższa cena z 30 dni przed obniżką 699 zł. Lidl.
W sklepach CIA właśnie ruszyła sezonowa wyprzedaż. Skorzystaj z szerokiej oferty ubrań oraz dodatków z kolekcji damskiej, męskiej, dziecięcej w mocno obniżonych cenach. Sezonowa wyprzedaż teraz w CIA. Oszczędzaj mądrze i wyglądaj świetnie. CIA.
Reklama. Twoje radio. Najważniejsze wiadomości.
Zalane ulice, boisko, duża awaria wodociągowa w Łodzi. Potem czy po majówce czeka nas cięcie stóp procentowych? Najpierw jednak wrócimy do ważnych ostrzeżeń pogodowych. Marcin Krzemiński. Po raz pierwszy w tym roku mamy alerty trzeciego stopnia ostrzegające przed